Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy. Muszę Wam powiedzieć, że miałam wczoraj przygodę, ponieważ na TikTok nie wgrała mi się cała prognoza i wyobraźcie sobie, że wyskakiwało mi później, jak jedna ze słuchaczek mi zwróciła uwagę, że ta ostatnia karta nie została, wiecie, odczytana. No i ja próbowałam, kochani, na upartego, słuchajcie, przez dwie godziny i wyskakiwało mi, że za mało miejsca i stwierdziłam, że widocznie, że widocznie tak musiało być z tą prognozą, kochani. A czym teraz się zajmiemy? Moi drodzy, ponieważ już to miałam i potrafię te sygnały rozpoznać, chciałabym się z Wami podzielić. Chodzi o sygnały wyczerpania emocjonalnego. Moi drodzy, był okres taki, no sporo, całkiem niedawno u mnie. Nie, że miałam jakieś tam super problemy w życiu osobistym i zawodowym, ale byłam tak wyczerpana. Słuchajcie, wzięłam na siebie tyle obowiązków, co zaowocowało niestety stresem, takim, wiecie, przewlekłym stresem, gdzie ja po prostu w dni wolne, moi drodzy, to powiem kolokwialnie i brzydko, sparłam, spałam, żarłam, żarłam, spałam. Z małymi wyjątkami obowiązków, które musiałam wykonać w dni wolne. W pracy było to po prostu, no powiedzmy sobie, no katorga. Moi kochani, zapaliła mi się co prawda czerwona lampka, można powiedzieć, słuchajcie, wtedy, kiedy, do, kiedy ja miałam stany lękowe, takie wiecie, bez, w ogóle bezpodstawne, bez uzasadnienia w ogóle te stany lękowe były u mnie. Przyznaję się do tego. No i stwierdziłam, że no to jest na pewno z wyczerpania, no bo nie ma innych powodów, wykluczę, czyli u mnie, ja mogłam sobie wykluczyć, wiecie, <laughs> ale trzeba wykluczyć powody takie, takie wiecie, dosyć poważne, no nie, no bo to wyczerpanie emocjonalne też jest poważne, ale wiecie, kiedy nie mamy powodów, czyli mamy dobrego męża, dzieci są w okej, prawda, kariera zawodowa jest okej, a my po prostu mamy stany lękowe i dziwnie się czujemy. Ja Wam powiem, jak ja z tego wyszłam oczywiście, ale najpierw Wam opiszę może, jak sobie to tak zanalizowałam niedawno, czym to się właściwie objawiało. Słuchajcie, no po pierwsze byłam cały czas zmęczona, ale to cały czas, moi drodzy. Cały czas. Jakbym w ogóle sił nie miała. Takie wrażenie, jakbym miała za chwilę, wiecie, zejść z tego świata i pokładanie się, prawda, nie, że to tam drzemka, tak, wiecie, jak jesteśmy zmęczeni czy coś, to to tam piętnaście dwadzieścia minut do pół godziny drzemki. Niektórzy tam sobie nastawiają zegarek czterdzieści pięć minut takiego, wiecie, zregenerowania się. Ja w tym czasie akurat medytuję, ale, ale nie wszyscy muszą przecież medytować. I wstajemy i jest okej, tacy wstajemy, wiecie, nie, to, to było po prostu brak chęci do życia. I uwaga, nie była to jeszcze depresja. Moi drodzy, czy radziłam sobie z emocjami? No nie, koniecznie, ponieważ łatwo się irytowałam, popadałam ze skrajności w skrajność. No, najbardziej taka błaha sytuacja, no powiedzmy sobie miała, miała, miała miejsce nieraz jakaś tam błaha sytuacja, taki zapalnik, gdzie ja po prostu mm, zamiast na przykład wybuchnąć i wyrzucić z siebie, to ja po prostu kładłam się, że tak powiem, spać. I to już nie było fajne, moi drodzy. Kolejną rzeczą, no nie miałam w ogóle żadnej motywacji, zmuszałam się, zmuszałam się oczywiście do jakby do pójścia w, w kierunku swoich wyznaczonych tam celów, małymi kroczkami, ale wcale mnie to nie cieszyło, słuchajcie, nie widziałam w tym sensu. Wielokrotnie się załamywałam i to bardzo mocno. I to nie wtedy, że, słuchajcie, i to nie wtedy, kiedy coś mi się nie udawało, ale, ale, ale nawet wtedy, kiedy mi się udawało, co jest w ogóle nonsensem, prawda? Zaczęłam mieć kłopoty ze snem. Do tego doszła oczywiście, jeżeli już mówimy o e, takich objawach, oczywiście no, przyczyną też bezsenności, tym właściwie kłopotów ze snem, e, przyczyną też jest menopauza, ale, ale moi drodzy, no i chroniczne zmęczenie w ciągu dnia, prawda? Kiedy przez cały czas się przysypia, no to jest później kłopot z zaśnięciem, a jeżeli już nawet za, zasnęłam, to wybudzałam się z dwa, trzy razy w nocy i nie mogłam dalej zasnąć, bo nie mówimy o wybudzaniu się na tak zwane siusiu, prawda, moi drodzy? Czy na przykład, że, że chce nam się pić i wiadomo, wybudzamy się i bierzemy łyk wody. Zawsze polecam mieć przy łóżku na stoliczku. Natomiast to w ogóle było kator, katorżnicze dla mnie. Do tego doszły tak jakby zaniki pamięci, e, mówimy o pamięci krótkotrwałej. Do dzisiaj się z tym borykam, zaczynam to odkręcać. E, do tego jeszcze doszło obo, takie obo, obolała chodziłam, takie mięśnie mnie bolały, prawda? E, no, takie nerwobóle mi często gęsto mm, dokuczały. Miałam również takie momenty i to bardzo często takich krytycznie dla siebie, krytycz, byłam za bardzo krytyczna dla siebie, tak? Często byłam także nieobecna jakby duchem, tak? Chciałem, okej, ale duchem gdzieś tam indziej, prawda? No jak sobie ja poradziłam, no to ja wam powiem wprost. Ja zaczęłam się zastanawiać, Moi drodzy, co powoduje u mnie ten przewlekły, znaczy po pierwsze, co powoduje ten stan, czyli stwierdziłam, czytając różne, słuchajcie, mądre artykuły, że jednak to jest przewlekły stres, prawda? Czyli mm, trzeba wyeliminować coś, co mnie stresuje. No, moi kochani, wprost wam powiem, za dużo przejmowałam się przyszłością. Obawy, e, prawda, przed, e, przypuśćmy, kolejnym półroczem czy rokiem. Tak bardzo sobie, słuchajcie, to wbijałam, programowałam w tym swoim łbie, że zaczęło się to uwidaczniać stanami lękowymi. Oczywiście, że jeszcze trzeba było troszeczkę wypisać sobie, na, ja zrobiłam sobie to właśnie metodą białej kartki, wypisałam sobie, co mnie stresuje, tak? Teraz tak, no wszystkiego nie wyeliminujemy ze swojego życia, co nas stresuje, no rzecz jasna i oczywista. Ale to, na co ja nie mam wpływu, zaczęłam wykreślać z tej listy, wiecie? Zaczęłam wykreślać i zaczęłam nad tym pracować tego typu, że zaczęłam sobie powtarzać, że dobrze, no nie mam na to wpływu, trudno, niech się dzieje co chce. To nie było łatwe. To nie było łatwe. Słuchajcie, jeżeli u was jest podobnie, ale na przykład mm, przyczyną tych stresów jest na przykład jakaś osoba toksyczna, to jeżeli nie możecie jej wyeliminować ze swojego otoczenia, to ograniczcie do minimum kontakty z tą osobą, tak? No bo nieraz to jest, prawda, no ktoś z rodziny, nieraz to jest w pracy, tak? <laughs> Także no to też nie, nie idzie tak odciąć, tak? Słuchajcie, przede wszystkim odpoczywajcie psychicznie i fizycznie. Tu możecie zrobić, są różne techniki, te relaksacyjne, te oddechowe, tak? Albo spotkajcie się, słuchajcie, no, z kimś, kto jest pozytywnie nastawiony do życia, ma taką bardzo mocno pozytywną energię. Nawet nie musicie się spotkać, kochani, no bo nie zawsze ta osoba mieszka w tym samym na przykład mieście. Możecie porozmawiać sobie przez telefon, czy przez tam tego Skype'a, Messenger, prawda? Różne są formy. W tych czasach dostępne wszystko jest tak, że musi, możemy się umówić. Nie musimy jechać, przypuśćmy, nie wiem, z Kujawskiego na Śląsk albo ze Śląska gdzieś tam, gdzie jest naprawdę no daleko i czasu nam no brakuje, tak? Brakuje, może braknąć, no nie, nie możemy sobie tak odjechać. Ale moi drodzy, przede wszystkim odpoczynek, te mm, techniki oddechu relaksacyjne, zajęcie się, z, zrobienie sobie tak, teraz jest czas dla mnie, dla mnie i tylko dla mnie. Czyli wybierzecie sobie na przykład w ciągu dnia, czy jeżeli nie możecie codziennie, no to co drugi dzień. Czas, kiedy ten czas powinien być tylko dla was. I musicie to zakomunikować swoim bliskim.
Że po prostu ten czas jest dla mnie, ja muszę mieć dla siebie ten czas i nie chcę słyszeć o niczym w tym okresie czasu. No to nie będzie pięć dni, sześć, prawda? Mogą być trzy cztery godziny w zależności. Yy, czym się zajmiecie na przykład? Jedni pójdą na spacer, drudzy, no nie wiem, na siłownię, ktoś inny na basen, jeszcze ktoś inny zacznie sobie jogę uprawiać, czy na przykład medytację, czy prowadzić dzienniki jakieś tam, zapisać, zapisywać sobie, czy oglądać swoje ulubione seriale, czy zająć się ponownie swoją pasją, którą żeście zaniedbali na dłuższy okres czasu, tak? Musicie też, słuchajcie, no czy spotkanie, wiadomo, z kimś, kto jest bardzo pozytyw, tak? A też musicie, słuchajcie, tak, powiedzmy sobie, postawić pewne granice w relacjach z innymi ludźmi. Ponieważ jeśli ciągle, ciągle oni wam na łeb dają te swoje problemy, przepraszam za kolokwializm, no to w końcu wy jeszcze dodać wasze problemy, to wy wysiadacie, słuchajcie. No nikt tego nie udźwignie. Nauczmy się mówić nie. Nie, nie, nie mam czasu teraz. I słuchajcie, to jest czysty egoizm, nie jakiś chory egoizm. Nie no, słuchaj, teraz nie mam czasu, no bo muszę się zająć tam swoimi sprawami, prawda? I sorry, no przepraszam cię bardzo, tak? No bo ta osoba już z kolei tam dwudziesty ósmy za przeproszeniem dzwoni i pieprzy to samo, nie? Mówiąc kolokwialnie. I słuchajcie, nie jesteśmy maszynami. Mamy swoje granice i przede wszystkim musimy, słuchajcie, zadbać o siebie. O siebie zadbać. Żeby móc zadbać później o innych, tak? Pomóc innym. Czyli zadbać o swoje zdrowie, tak jak mówiłam już, yy, aktywność fizyczna i też, słuchajcie, no, można troszeczkę zmienić swoje odżywianie, ale tutaj nie wnikam. Trzeba zauważyć na przykład, co jeszcze, co jeszcze na przykład powoduje, że jesteście ociężali. Przypuśćmy i senni na przykład, nie wiem, dla jednych to będzie zbyt częste jedzenie pieczywa na przykład, czyli po prostu codziennie wiadomo, jemy ten chleb czy bułeczki, ale no może to za dużo, może ten organizm jest za bardzo obciążony. To już, to już zostawiam Wam, bo to Wy musicie swój organizm sami, sami e, zaobserwować. Słuchajcie, też jest kluczowe, żeby przejąć jakby kontrolę nad swoimi emocjami. Nie żeby one przejmowały nad nami. Tak? Są na ten temat różne publikacje, również można porozmawiać z osobami, które są pozytywnie nastawione, można poradzić im, nie marudzić im, nie marudzić, tylko powiedzieć: słuchaj Zosia, bo ty tak świetnie sobie radzisz, ja ostatnio tak kiepsko. Co robisz, słuchaj, czym się motywujesz? Może, może ja też spróbuję. I wtedy ta druga osoba z chęcią wam powie, a wy nie obciążycie ją swoim, przepraszam, w cudzysłowie mówiąc, marudzeniem. Jeżeli już jednak, kochani, nie dajecie rady, polecam zapisać się do jakiegoś psychologa, psychoterapeuty.
Nawet, słuchajcie, porozmawiać o tym ze swoim lekarzem, tak? Ale to, co jest naj, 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 najważniejsze, kochani, to to, żeby zacząć dbać o siebie i nie dopuścić już nigdy do wyczerpania emocjonalnego, gdyż ono, słuchajcie, się jakby, no, idzie w parze, o, szukałam tutaj słowa, idzie w parze z, z wyczerpaniem fizycznym, kochani. Wiecie, no, ja wiem, że są czasy, że człowiek ma czasami dosyć i wiadomo, są takie chwile, ale jeżeli to zaczyna, słuchajcie, to zaczyna was dotyczyć, to wyczerpanie, <clears throat> przepraszam, emocjonalne, dzień w dzień, słuchajcie, albo może nie, bo to już jest takie stadium, ale na przykład bardzo, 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 bardzo często, czy nie wiem, kilka razy w tygodniu i tracicie chęć do życia, wiecie, i to, i, i na przykład nie macie zbytnich takich powodów, no w sensie, ja mówię, już nie będę tutaj po prostu się powtarzać, ale moi kochani, zadbajmy przede wszystkim o siebie, prawda? Ja rozumiem, że modne jest poświęcenie, że modne jest, czy modne było poświęcanie się całkowicie innej osoby ze względu na to, jak ja się czuję. To nie jest zdrowe, to nie jest, kochani, zdrowe. Owszem, opieka, pomoc yy, najbliższym naszym jak najbardziej, ale trzeba zadbać przede wszystkim o czas dla siebie. Musicie sobie, znaczy musicie, radziłabym, tak, bo ja wam tego nie narzucam, kochani, ale radziłabym, żebyście po prostu y, wzięli się za siebie, mówiąc tak <laughs> też, Jezu, jak to brzmi teraz, <laughs> ale wiecie, o co chodzi. Musicie odreagowywać, musicie mieć czas dla siebie i musicie stawiać granice, powiedzieć: nie, słuchaj, ja tutaj tobie nie pomogę, nie jestem w stanie ci tu pomóc. Albo wiesz co, nie wiem, ja nie wiem, nie zajmuję się tym tematem, niewiele wiem, nie będę ci wyjaśniać działania y, maszyny jakiejś tam, bo to nie jest moja dziedzina i ta dyskusja do niczego nie prowadzi. Wiecie, podałam tu teraz takie przykłady, gdzie ludzie próbują y, jakby wyssać z nas energię, ponieważ, y, no ponieważ coś im nie poszło w życiu, albo nam idzie ciutkę lepiej, tak? Kochani moi drodzy, uważajcie na to, zarówno mm, powiedzmy sobie ze spojrzenia psychologii, jak i również ze spojrzenia mm, ogólnie energetycznego dla siebie i tu nie mówimy o żadnych czary, mary, hokus pokus, tylko po prostu o swoim własnym samopoczuciu. No cóż, moi drodzy, nie będę już Was zanudzać w tym momencie. Dziękuję Wam za subskrypcje, komentarze, łapki w górę. I cóż, bierzemy się wszyscy za siebie i do usłyszenia wkrótce.